Słuchajcie, dla nas oczywiście fantastycznie, jak zawsze zacięta rywalizacja z Maćkami, przede wszystkim Rzeźnikiem, ale i Oleksowiczem i z kolegą Hayabashim, <clears throat> który niestety jest przed nami. Eee, jeszcze jest długi rajd dzisiaj. Strasznie żałujemy, że odwołano drugi przejazd e, Karpacza, bo to przepiękny odcinek. To chyba połączenie trzech e, jednych z lepszych odcinków e, z poprzednich edycji w jednym, w jednym, w jednym, w jednym kawałku z finiszem wręcz w centrum Karpacza. No rewelacja, szkoda, że nie udało się przejechać go drugi raz. A jutro, jutro jest bardzo ciężki dzień, szczególnie odcinek e, ten wybijający Lubomierz, bodajże nazwa Lubomierz. E, Dużo dziur, dużo takich miejsc, gdzie niestety można uszkodzić albo oponę, albo felgę, albo, albo nie daj Boże coś jeszcze. Oczywiście nikomu tego nie życzymy. Poza tym to kolejne dwa bardzo wymagające odcinki, w tym jeden nowiutki, po którym się nigdy nie ścigaliśmy. Jest co robić, zobaczycie, jeszcze dużo będzie się działo.
Wczoraj mówiłeś o kontuzji, o tym, że ten ból już powoli przemija. Czy dzisiaj już w ogóle zniknął?
Noga absolutnie nie wprowadza jakiegokolwiek dyskomfortu w mojej jeździe, w ogóle nie czuję. Także jest super, rewelacja.